Dzień dobry. O! O, ładnie, ładnie, ładnie. Ja się tak już na dzień dobry zachwycam u Państwa. A jest powód tak naprawdę, ponieważ baran się czuje szczęściarzem. Czuje się, że jego życie do niego należy. Czuje się uwolniony od emocjonalnych trosk. Bardzo duża czystość się pokazuje u barana. Czystość myśli, czystość w głowie, strategia, wiem czego chcę, wiem jak mam to osiągnąć, mam ustalony plan, jestem zdeterminowany, chcę tego. Ładnie, naprawdę bardzo tak pozytywnie. Dopisuje mi szczęście, o to też. Zobaczmy baranie. Baran. <clears throat> Baran sobie doskonale zdaje sprawę z tego, że tak naprawdę jeżeli tak kopać w sobie, to można bez końca. Jak się raz zacznie temat, to naprawdę można i badać, i analizować, i przemyśleć, i dochodzić do coraz to nowszych wniosków. Natomiast jest tutaj pokazane, zaakcentowane właściwie, że baran to, co zrobił najważniejsze dla siebie, to, co go tak najbardziej obciążało, to już za nim. Jasne, że się pojawiają jakieś tam drobniejsze rzeczy, jakieś nieporozumienia, natomiast one w mentalności barana już nie są aż tak ciężkie, że tak naprawdę całe życie zaczyna być podporządkowane tej jednej rzeczy, ponieważ ja muszę do niej siąść, muszę ją przerobić, w jakiś sposób się na tym skupić. Pokazane jest, że już nie. I pokazuje się taka metodyczność w baranie pod tytułem Czujność. Od razu widzę, co jest nie tak, ponieważ nauczony doświadczeniem natychmiast reaguję lub nie, lub obserwuję. Tutaj jest taka rzecz. Reaguję lub obserwuję, natomiast zawsze wiem, co jest grane. Już teraz wiem. Nauczyłem się. Wiem, o co chodzi. Wiem, w jaki sposób postąpić. Co mi wolno, a co mi wolno w takim sensie mojej woli, tak? Na co ja sobie pozwalam, chociażby na te reakcje, a co wiem, że nie wymaga komentarza i lepiej tego nie ruszać. Ładnie. Naprawdę ładnie. Dlatego, że baranowi zależy na zachowaniu wysokich wibracji, wysokiego, dobrego samopoczucia. Baran jest singlem zdecydowanie, natomiast stan owy bardzo mu pomaga. Bardzo mu pomaga, ale też pasuje. Pomaga to jest ładne, tak poetycko po prostu, w byciu jak najbliżej siebie. Tych swoich odczuć, tego swojego optymizmu, takiego cieszenia się z życia. Drobne, proste rzeczy. To jest to, co baran bierze za priorytet. Nie chcę mieć takich marzeń, oczekiwań, fantazji, będącą skalą kumulacji w lotto, no bo to wiadomo, z góry jest skazane na niepowodzenie. Baran jest bardzo taki przyziemny, bardzo chcący udowodnić sobie, że jest szczęśliwy, ale udowodnić sobie w taki pozytywny sposób, pokazując tymi działaniami sobie samemu szacunek do samego siebie, do tego, ile już sobie wypracował, ile zdobył, ile było tych osób i kto został, kto odszedł. Po prostu takie rozliczenia, ale to już nawet nie rozliczenia sensu stricto, tylko obserwacja tych rozliczeń. Czyli ja już jestem dawno za nimi, za rozliczeniami, a teraz tylko patrzę, tak właściwie dopuszczam refleksję, co miałem do rozliczenia. Z czym się borykałem w trakcie moich jakichś tam procesów Chciałoby się rzec czas podsumowań, czas obserwacji tych podsumowań i na to stawiamy. Ja już obserwuję swoje wnioski. Już nie wyciągam, już staram się nie nadanalizować, nie wracać do przeszłości, w ogóle też jej tutaj nie czuć. Tylko tak, tak bardzo, że ta przeszłość jeszcze waży dość mocno, jest odczuwalna. Tylko to już jest, ja już obserwuję to, co jest teraz, jak ja się zmieniłem, jak mi się zmieniła osobowość, charakter, w ogóle preferencje życiowe. Cały ten proces ewolucji, który przeszedłem, mam to w pamięci i doceniam. To już w kategorii drobnych rzeczy, jeżeli, ale już o tym wspominałem, ja czytający, że jeżeli widzę jakieś tam rzeczy, jakieś jeszcze takie sprawy bez kropki nad i, powiedzmy, ale bardzo delikatne w swojej wadze, no to natychmiast to rozwiązuję. Ale przychodzi mi to z taką elastycznością, z taką lekkością. Ja to robię bardzo elegancko. Załatwiam te ostateczne sprawy, dopowiadam to, co ma być dopowiedziane. Z gracją. Czyli z zewnątrz jest taka obserwacja barana. Okej, on się zna na życiu. On wie już, jak podchodzić do różnych spraw, ponieważ jest biegły w rozwiązywaniu problemów. Same superlatywy. Baran. Kontakt z kobietą należy do przeszłości.
Inna rzecz to ta kobieta, będąc w swoim własnym świecie, pokończyła sprawy, które tego wymagały. I w ogóle tutaj się pokazuje kobieta, która chcąc lepszego życia wyprowadziła się z domu, z miejscowości rodzinnej. Gdzieś jest indziej. Gdzie jest jej bardzo dobrze, ponieważ pojechała za miłością. Pojechała za miłością. I właściwie ta cała historia tutaj opisana, możemy ją dopasować tylko do tego celu pod tytułem: ok, ja mam gdzieś swoją miłość w innym mieście, miejscowości, kraju, kontynencie. I ja tutaj wyjeżdżam z tego kraju, rozwiązując wszystkie swoje jakieś sprawy, <clears throat> po to tylko, żeby postawić grubą kreskę, wyczyścić. Powiedziałem, że bardzo dużo czystości jest u Państwa. Ja wyjeżdżam, wylatuję i tam sobie zakładam życie. Tam gdzieś jest moje miejsce. Ja już wiem, jakie to jest miejsce. Ja już wiem z kim, już wiem gdzie, jak, co, po co. Wiem wszystko. Tylko ta higiena psychiczna, która miała tutaj miejsce, dotyczyła tej miejscowości dotychczasowej. Żeby ze spokojnym sercem żyć swoim życiem. Wszystkiego dobrego i trzymam kciuki, jak zwykle. Dziękuję.